Nazywam się Marianna. Kiedy miałam czternaście lat, moje życie wydawało się pełne możliwości. Wszystko zmieniło się, kiedy poznałam Dawida. Był studentem prawa, pracującym w małym sklepie, aby zarobić na studia. Jego serdeczny uśmiech i pewny głos sprawiły, że zatrzymałam się przy jego stoisku, gdzie sprzedawał drobne słodycze. Lubisz cukierki śliwkowe? Zapytał, patrząc na mnie z zaciekawieniem. Te proste słowa stały się początkiem czegoś wyjątkowego. Dawid nie był jak inni. Mówił o swoich marzeniach, o tym, jak chce zmieniać świat. Czułam, że w jego obecności jestem kimś więcej niż tylko córką bogatych rodziców. Moja matka, Barbara, szybko jednak dowiedziała się o naszych spotkaniach. Pewnego dnia znalazła w moim pokoju listy, które Dawid mi pisał. Były pełne nadziei i miłości, ale dla niej były dowodem na mój błąd. Pamiętam ten moment, kiedy wbiegła do mojego pokoju z pogniecionymi kartkami w rękach. Jak mogłaś tak się upokorzyć? Krzyczała. W jej oczach widziałam coś więcej niż gniew. Strach przed tym, co ludzie powiedzą. Od dzisiaj nie wychodzisz z domu, rozumiesz? Nie chcę, żeby ktoś widział, jak nisko upadasz. Myślałam, że to chwilowe, że złość jej minie, kiedy zobaczy, jak bardzo Dawid mnie uszczęśliwia. Ale zamiast tego w moim pokoju zamontowano zamek od zewnątrz. Moje okno zostało zaklejone grubą folią, przez którą nie docierało światło. To dla twojego dobra, powiedziała matka chłodnym tonem, zamykając drzwi za sobą. Siedziałam na podłodze, patrząc na miejsce, gdzie wcześniej widziałam niebo. Zaczęłam rozumieć, że to nie jest tylko kara. To była moja nowa rzeczywistość. Pierwsze dni w zamknięciu były pełne buntu i nadziei, że to tylko chwilowe. Krzyczałam przez zamknięte drzwi, błagając matkę, żeby zmieniła zdanie. Ale z każdym mijającym dniem cisza stawała się coraz bardziej ogłuszająca. Moje prośby trafiały w próżnię. Mój świat ograniczył się do czterech ścian. Okno zaklejone folią przepuszczało tylko cień światła, a zegar w mojej głowie odliczał godziny do niczego. Rano budziłam się z dźwiękiem ptaków za oknem, które były jedynym przypomnieniem, że życie toczy się dalej gdzieś poza tym miejscem. Aby zapełnić czas, zaczęłam pisać. W starym zeszycie, który znalazłam w szafce, pisałam listy do Dawida. Wiedziałam, że nigdy ich nie przeczyta, ale potrzebowałam tych słów, by przypomnieć sobie o uczuciach, które dawały mi siłę. Pisałam o naszych rozmowach, o tym, jak widziałam nasze życie w przyszłości, z dala od kontroli i oczekiwań mojej matki. Czasami matka przynosiła mi jedzenie, unikając mojego spojrzenia. Zrozumiesz kiedyś, dlaczego to robię, mówiła, odkładając tacę na biurko. Te słowa nie przynosiły mi ulgi, tylko ból. Co to za miłość, która zamienia wolność w więzienie? Każdego wieczoru, leżąc w łóżku, wyobrażałam sobie twarz Dawida. Przypominałam sobie jego uśmiech i ciepły ton głosu, który dodawał mi odwagi. To był jedyny sposób, by nie stracić siebie w tym milczeniu, które z dnia na dzień wydawało się cięższe.
Cisza stała się moim największym wrogiem i jedynym towarzyszem. Zaczęłam słyszeć każdy najmniejszy dźwięk w domu. Kroki mojej matki, głuchy stukot jej obcasów po korytarzu, skrzypienie drzwi do kuchni, a czasami nawet cichy szmer rozmów między nią a babcią. Każdy dźwięk był jak przypomnienie, że życie toczy się dalej, poza moim zamkniętym światem. Z czasem moje myśli zaczęły mnie dręczyć. Czy Dawid wciąż o mnie myślał? Czy wiedział, co mi się przydarzyło? Czy próbował mnie znaleźć? Te pytania krążyły w mojej głowie jak niekończący się szum, którego nie mogłam uciszyć. Pewnego dnia, kiedy matka była zajęta, usłyszałam rozmowę dochodzącą z salonu. Babcia mówiła cicho, ale wyraźnie. Barbaro, to co robisz niszczy ją. Nie widzisz tego? Matka odpowiedziała ostro. Nie rozumiesz. To dla jej dobra. Nie mogę pozwolić, żeby popełniła te same błędy, co ja. Słysząc te słowa, poczułam chłód przechodzący przez całe moje ciało. Jakie błędy miała na myśli? Matka zawsze była twarda i nieustępliwa. Nigdy nie mówiła o swojej przeszłości, a ja nigdy nie miałam odwagi pytać. Ale teraz te słowa zaczęły układać się w coś, czego nie potrafiłam zrozumieć. Tego wieczoru, leżąc w ciemności, zaczęłam układać w głowie fragmenty, które usłyszałam. Moja matka nie była osobą, którą zawsze postrzegałam jako nieugiętą i zimną. Była kobietą zranioną przez coś, co chciała ukryć nawet przed sobą. Ale jej ból nie usprawiedliwiał tego, co mi robiła. Kilka dni później, przeszukując szafkę w moim pokoju, natknęłam się na coś, czego się nie spodziewałam. Starą, lekko wyblakłą fotografię. Przedstawiała młodą kobietę uśmiechającą się obok mężczyzny, którego nie rozpoznawałam. Kobieta na zdjęciu wyglądała szczęśliwie. Jej oczy lśniły w sposób, którego nigdy nie widziałam u mojej matki. Przyjrzałam się dokładniej. To była ona, Barbara, dużo młodsza, z twarzą pełną radości, którą straciła dawno temu. A ten mężczyzna? Kim on był? Moje myśli natychmiast wróciły do rozmowy, którą podsłuchałam. Czy to on był powodem jej bólu? Czy to o nim mówiła, gdy wspominała o błędach, których nie chciała, bym powtórzyła? Wieczorem, kiedy matka przyszła z tacą jedzenia, postanowiłam zaryzykować. Wyjęłam fotografię i pokazałam jej. Kim jest ten mężczyzna? Zapytałam cicho, ale stanowczo. Jej reakcja była natychmiastowa. Jej twarz, zwykle kontrolowana i zimna, zbladła, a oczy zaszły mgłą. Skąd to masz? Zapytała, próbując odzyskać kontrolę nad swoim głosem. Znalazłam w szafce. To ty, prawda? Kto to jest? Matka wyciągnęła rękę, żeby wyrwać zdjęcie, ale cofnęłam je, nie dając jej tak łatwo uciec od odpowiedzi. To nie twoja sprawa, powiedziała w końcu, odwracając wzrok. Ale jej głos zdradzał coś więcej niż tylko złość. Była w nim nuta bólu, którego nie potrafiła ukryć. Oddaj to zdjęcie i przestań grzebać w przeszłości, która cię nie dotyczy. Nie naciskałam dalej. Kiedy wyszła, trzasnęła drzwiami z taką siłą, że podskoczyłam na łóżku.
Ale teraz wiedziałam, że coś w tej przeszłości było kluczem do zrozumienia, dlaczego matka była taka, jaka była. Tego wieczoru pisałam kolejną listę do Dawida. Opisałam fotografię, reakcję mojej matki i moje podejrzenia. Chociaż wiedziałam, że nigdy jej nie przeczyta. Samo pisanie pomagało mi poukładać myśli. Miałam wrażenie, że ta fotografia była początkiem czegoś, co mogło zmienić wszystko. Zdjęcie mojej matki z nieznanym mężczyzną nie dawało mi spokoju. Próbowałam złożyć w całość fragmenty rozmów, których byłam świadkiem i niewyjaśnione reakcje matki. Wiedziałam, że to, co ukrywała, mogło być kluczem do jej zachowania. Ale jak mogłam dowiedzieć się więcej, gdy ona zamykała się coraz bardziej? Kilka dni później, podczas kolejnej wizyty babci w moim pokoju, postanowiłam podjąć ryzyko. Babciu, zaczęłam ostrożnie, kto to jest? Wyciągnęłam zdjęcie, które schowałam w zeszycie. Babcia spojrzała na nie i westchnęła ciężko, siadając na krześle obok mojego biurka. To twój ojciec, powiedziała cicho, po chwili milczenia. Słowa te uderzyły mnie jak grom. Nigdy wcześniej nie słyszałam o moim ojcu. Matka nigdy go nie wspominała, a ja nauczyłam się nie zadawać pytań. Twoja matka go kochała, ale jej rodzice, moi teściowie, nigdy nie zaakceptowali tego związku. Był zbyt zwyczajny dla ich gustu. Był dobrym człowiekiem, ale nie pasował do ich planów dla niej. Słowa babci otworzyły przede mną zupełnie nowy obraz mojej matki. Zawsze wydawała mi się surowa i nieustępliwa, ale teraz widziałam, że jej twardość mogła być tarczą chroniącą ją przed bólem, którego nigdy nie przepracowała. A co się z nim stało? Zapytałam, choć bałam się odpowiedzi. Twoja matka z nim zerwała, pod presją rodziny. Wyszła za twojego ojczyma, ale nigdy nie była szczęśliwa. Myślę, że widzi w tobie siebie sprzed lat i boi się, że powtórzysz jej błędy. Te słowa zostawiły mnie z mieszanką gniewu i współczucia. Z jednej strony nienawidziłam matki za to, co mi zrobiła. Z drugiej zaczęłam rozumieć, że jej decyzje były wynikiem głębokich ran, które nigdy się nie zagoiły. Tego wieczoru, pisząc kolejny list do Dawida, poczułam, że moja nadzieja na wolność była silniejsza niż kiedykolwiek. Odkrycie prawdy o przeszłości mojej matki wstrząsnęło mną do głębi. Zrozumiałam, że jej surowość, jej nieustępliwość były pancerzem, który stworzyła, by chronić się przed bólem, który nosiła od lat, ale choć zaczęłam ją rozumieć, nie mogłam zaakceptować tego, co mi zrobiła. Jej przeszłość nie mogła być usprawiedliwieniem dla mojej teraźniejszości. Tej nocy, leżąc w łóżku, podjęłam decyzję. Nie mogłam dłużej czekać, aż moja matka zmieni zdanie. Musiałam wziąć sprawy w swoje ręce. Wolność nie miała przyjść do mnie sama. Musiałam ją zdobyć. Zaczęłam planować każdy szczegół. Obserwowałam rytuały w domu. Godziny, kiedy matka wychodziła, pory dnia, gdy służba była zajęta i miejsca, gdzie mogłam ukryć swoje rzeczy. Z biegiem dni mój plan stawał się coraz bardziej klarowny. Pewnego popołudnia, gdy moja babcia przyszła do mojego pokoju, Zdecydowałam się jej zaufać. Babciu, powiedziałam, trzymając jej rękę, muszę stąd wyjść. Pomóż mi. Przez chwilę wyglądała na przerażoną, ale widziała w moich oczach determinację. Po chwili wahania skinęła głową. Kilka dni później przyniosła mi coś, co zmieniło wszystko. Mały klucz. To klucz do tylnego wejścia, powiedziała szeptem, trzymając go w dłoni. Musisz być ostrożna. Użyj go, kiedy będziesz gotowa. Ale pamiętaj, jeśli cię złapią, twoja matka może nigdy więcej nie pozwolić mi cię zobaczyć. Schowałam klucz w bezpiecznym miejscu, a moja determinacja tylko wzrosła. Wiedziałam, że ryzyko było ogromne, ale wizja wolności była silniejsza niż strach. Każda chwila w tym domu stawała się ciężarem, którego nie mogłam dłużej znosić. Czekałam na odpowiedni moment, wiedząc, że ten klucz nie był tylko narzędziem do otwarcia drzwi. Był symbolem nadziei i nowego początku. Dzień, na który czekałam, w końcu nadszedł. Moja matka wyszła rano z domu, jak zwykle zostawiając polecenia dla służby. Wiedziałam, że nie wróci przez kilka godzin. Byłam gotowa. Klucz, który dała mi babcia, spoczywał bezpiecznie w kieszeni mojego sukienki, a torba z kilkoma rzeczami leżała ukryta pod łóżkiem. Babcia przyszła do mojego pokoju późnym popołudniem. To musi być dzisiaj, powiedziała cicho, a jej oczy zdradzały zarówno strach, jak i determinację. Przytuliła mnie. Jej uścisk był silniejszy niż kiedykolwiek się spodziewałam. Bądź ostrożna, Marianno, i nigdy nie oglądaj się za siebie. Czekałam do zmierzchu, kiedy dom był cichszy niż zwykle. Wszyscy byli zajęci swoimi obowiązkami, a ja przesunęłam się w stronę drzwi, które prowadziły na tyły domu. Serce biło mi tak mocno, że bałam się, że ktoś je usłyszy. Kiedy dotarłam do tylnego wejścia, moje ręce drżały, gdy wkładałam klucz do zamka. Moment obrócenia klucza wydawał się trwać wieczność. W końcu drzwi się otworzyły, a zimne powietrze wieczoru uderzyło mnie w twarz. Byłam wolna, nie zatrzymałam się ani na chwilę. Biegłam przez ogród, przeskakując mały płot, który oddzielał nasz dom od drogi prowadzącej w stronę wsi. Każdy krok oddalał mnie od miejsca, które było moim więzieniem. Ale zanim mogłam poczuć ulgę, usłyszałam głos za sobą. Marianno! To była moja matka. Stała przy otwartych drzwiach, jej sylwetka zarysowana w blasku światła z wnętrza domu. Jej krzyk był pełen gniewu i desperacji, ale nie spojrzałam za siebie. Jej słowa odbijały się w mojej głowie, ale moje nogi biegły dalej, prowadzone przez jedną myśl – wolność. W ciemności nocy, z dala od znajomego świata, zaczęłam czuć, że moje życie dopiero się zaczyna. E nota. Este capítulo intensifica a tensão, detalhando a fuga de Mariana e o confronto final com a mãe no momento crucial. Pronto para seguir para o próximo? Rozdział oito.
Ucieczka do nieznanego. Biegłam, aż moje nogi zaczęły odmawiać posłuszeństwa. Powietrze nocy było ostre, a moje serce biło jak szalone. W końcu zatrzymałam się na skraju drogi, próbując złapać oddech. Wokół mnie panowała cisza, przerywana jedynie szelestem liści na wietrze. Nie miałam konkretnego planu, poza jednym – dotrzeć do miejsca, o którym opowiadał Dawid. Wiedziałam, że w miasteczku, o którym wspominał, mogłam znaleźć jego znajomych, ale przede mną była długa droga, a ja miałam przy sobie tylko trochę pieniędzy i podstawowe rzeczy w małej torbie. Po kilku godzinach marszu dotarłam do niewielkiego przystanku autobusowego. Na tabliczce widniał rozkład jazdy, a jeden z autobusów miał jechać w kierunku miasteczka, które było moim celem. Zgromadzone oszczędności, które dała mi babcia, wystarczyły na bilet. W autobusie czułam się jak na granicy dwóch światów. Za mną była przeszłość. Dom, matka, lata zamknięcia. Przede mną leżało nieznane, ale to nieznane wydawało się bardziej obiecujące niż wszystko, co kiedykolwiek znałam. Dojechałam do miasteczka, gdy słońce zaczynało wschodzić. Ulice były niemal puste, a delikatna mgła unosiła się nad brukowanymi drogami. Czułam mieszankę ulgi i niepokoju. Zaczęłam pytać przechodniów o Dawida, o miejsce, gdzie mógł przebywać. W końcu starszy mężczyzna, sprzedawca z małego sklepiku, wskazał mi kawiarnię, w której Dawid czasem przebywał. Serce zabiło mi mocniej, gdy dotarłam na miejsce. Kawiarnia była niewielka, z dużymi oknami, przez które wpadały pierwsze promienie porannego słońca. W środku siedziało kilka osób. Moje spojrzenie błądziło od jednej twarzy do drugiej, aż w końcu go zobaczyłam. Dawid siedział przy jednym ze stolików, pochylony nad książką. Mój oddech przyspieszył, a nogi wydawały się ciężkie jak ołów. Zebrałam całą odwagę, jaką miałam, i zrobiłam krok do przodu. Dawid, powiedziałam cicho, niemal szeptem. Podniósł głowę, a jego oczy spotkały moje. W jego spojrzeniu widziałam niedowierzanie, które po chwili ustąpiło miejsca czystej radości. Dawid wstał z miejsca tak szybko, że niemal przewrócił krzesło. Przez chwilę po prostu na siebie patrzyliśmy, jakby czas stanął w miejscu. Potem zrobił krok do przodu i mnie objął. Jego ramiona były ciepłe, a jego dotyk przypominał mi wszystko, co straciłam, ale też wszystko, co mogłam teraz odzyskać. Marianno, myślałem, że cię już nigdy nie zobaczę, powiedział. Jego głos pełen był emocji. Łzy napłynęły mi do oczu, ale tym razem nie były to łzy bólu. To była ulga. Usiedliśmy przy stoliku, a ja zaczęłam opowiadać. Mówiłam o zamknięciu, o liście, który zostawił u swojej przyjaciółki, o tym, jak moja babcia pomogła mi uciec. Słuchał uważnie, a na jego twarzy pojawiały się różne emocje. Gniew, smutek, ale też podziw. Nie zasługiwałaś na to, co cię spotkało, powiedział, ściskając moją dłoń. Ale jesteś tutaj wolna i to się liczy.
Opowiedział mi, że po latach prób dotarcia do mnie musiał się pogodzić z faktem, że moja matka skutecznie uniemożliwiła nam kontakt. W końcu przeniósł się do miasta, aby kontynuować studia prawnicze, ale nigdy nie zapomniał o mnie. Szukałem cię, wyznał, patrząc mi prosto w oczy. Ale twoja matka zamknęła każdy możliwy sposób, żebym mógł się z tobą skontaktować. Chciałam mu powiedzieć, jak wiele dla mnie znaczyło to, że nigdy się nie poddał, ale zanim zdążyłam znaleźć odpowiednie słowa, drzwi kawiarni otworzyły się z hukiem. Spojrzałam w tamtą stronę i poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Stała tam moja matka. Jej twarz była pełna gniewu, ale też czegoś, czego wcześniej nie widziałam. Desperacji. Marianno, wracasz ze mną do domu, powiedziała ostrym tonem. Jej spojrzenie przeszywało mnie na wskroś. Dawid wstał, zasłaniając mnie swoim ciałem. Nie może pani jej zmusić. Marianna jest dorosła i ma prawo decydować o swoim życiu. Sytuacja zawisła w napięciu, a ja wiedziałam, że to moment, w którym muszę się zmierzyć z tym, co mnie przez lata przerażało najbardziej. Z moją matką i jej kontrolą. Stojąc twarzą w twarz z moją matką, poczułam, jak ciężar lat zamknięcia i kontroli spada na moje ramiona. Jej spojrzenie było pełne gniewu, ale i desperacji. Jakby wiedziała, że jej wpływ nade mną się kończy. Marianno, wracasz ze mną. Nie pozwolę, żebyś zmarnowała swoje życie, powiedziała stanowczo, robiąc krok w moją stronę. Mamo, moje życie już zmarnowałaś, odpowiedziałam, czując, jak głos mi się łamie. Zabrałaś mi lata, nadzieję, marzenia. Nie pozwolę, żebyś zrobiła to ponownie. Dawid, stojąc między nami, wziął głęboki oddech i powiedział spokojnym, ale zdecydowanym tonem. Pani Barbaro, nie ma pani prawa zabierać Mariannie jej wolności. Jest już dorosła. Może sama o sobie decydować. Moja matka spojrzała na niego z lodowatą pogardą. Nie masz pojęcia, co jest dla niej dobre. To dziecko, które nie rozumie, jakie są konsekwencje jej decyzji. Zrobiłam krok do przodu, stając obok Dawida. To ty nigdy nie zrozumiałaś. Chciałaś mnie ochronić przed swoimi błędami, ale nie pozwoliłaś mi być sobą. Moje życie należy do mnie, nie do ciebie. Przez chwilę nikt się nie odzywał. Moja matka zacisnęła dłonie w pięści, a jej twarz zdradzała mieszankę wściekłości i bezradności. W końcu spuściła wzrok i odwróciła się w stronę drzwi. Jeśli tak wybierasz, to rób co chcesz, ale nie wracaj do mnie, kiedy wszystko się zawali, powiedziała, wychodząc z kawiarni. Jej słowa były ostre, ale jej głos zdradzał coś innego. Ból, którego nie mogła ukryć. Kiedy drzwi zamknęły się za nią, poczułam, jak moje nogi się uginają. Dawid objął mnie, pozwalając mi w końcu odetchnąć. Wiedziałam, że to, co właśnie się stało, było ostateczne. Moja matka nie wróci, ale ja nie mogłam już tego żałować. To był początek nowego rozdziału mojego życia. Życia, w którym to ja decydowałam. Gdy drzwi kawiarni zamknęły się za moją matką, poczułam dziwną mieszankę ulgi i smutku. Udało mi się uwolnić, ale zrozumiałam, że ta wolność przyszła kosztem zerwania więzi z kobietą, która mnie wychowała. Chociaż jej kontrola zniszczyła wiele, nie mogłam całkowicie zapomnieć, że jej miłość, choć wypaczona, była prawdziwa. Dawid, który siedział naprzeciwko mnie, Uśmiechnął się łagodnie. Teraz wszystko zależy od ciebie, Marianno. Co chcesz zrobić dalej? Zapytał. Nie musiałam się długo zastanawiać. Chcę zacząć od nowa, odpowiedziałam, a moje słowa brzmiały pewnie, choć wewnątrz wciąż czułam się niepewna. Ale tym razem na własnych zasadach. Pierwsze dni w mieście były pełne wyzwań. Z pomocą Dawida znalazłam mały pokój do wynajęcia. Nie był duży ani luksusowy, ale dla mnie oznaczał wolność. Dawid wspierał mnie na każdym kroku, a nasze rozmowy przypominały mi, dlaczego zawsze wierzyłam, że nasza miłość jest wyjątkowa. Zaczęłam też pisać. Wszystkie listy, które pisałam podczas mojego zamknięcia, zamieniłam w opowieść. Było to dla mnie nie tylko formą terapii, ale także sposobem na odzyskanie głosu, który przez lata był tłumiony. Każdego dnia budziłam się z nową energią. Moje życie w końcu należało do mnie, a ja nie zamierzałam tego zmarnować. Kilka miesięcy później otrzymałam list. Nie był podpisany, ale rozpoznałam pismo. To była moja matka. Pisała krótko, ale każde słowo było pełne emocji. Marianno, zrobiłam wiele rzeczy, których teraz żałuję. Nie proszę o wybaczenie, bo wiem, że na nie nie zasługuję. Ale jeśli kiedyś będziesz gotowa, chciałabym cię zobaczyć. Kocham cię. Zawsze cię kochałam. Barbara. Trzymając ten list w dłoniach, wiedziałam, że moja podróż jeszcze się nie skończyła. Wolność była pierwszym krokiem, ale teraz musiałam nauczyć się wybaczać, zarówno jej, jak i sobie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, zróbmy małą zabawę. Napisz słowo wolność w komentarzach i razem zróbmy zamieszanie w sieci. Czekam, żeby zobaczyć, ilu z was podejmie to wyzwanie.